Doktor, jesteśmy.
<laughs> Jakieś chochliki tutaj się pojawiły technologiczne.
A już je opanowaliśmy.
Nie wiem, co Państwo słyszeli, więc zacznę po prostu od początku. Chciałabym bardzo podziękować za zaproszenie, a także za bardzo interesujące argumenty strony przeciwnej, których miałam przyjemność posłuchać.
Tak jest.
Zapisałam sobie wszystkie te argumenty, ale jeżeli Państwo pozwolą, będę polemizowała z trzema, tak żeby wyróżnić trzy argumenty, które były po Państwa stronie takimi kluczowymi, fundamentalnymi argumentami. Pierwszy argument dotyczy nieprzewidywalności, jaka jest niesiona przez nierówności. Chciałabym Państwa zabrać na chwilę do Anglii, niekoniecznie do Anglii współczesnej, to jest Anglia XVII stulecia. Tam żyje wtedy pewien filozof, który studiował swoją drogą na Oksfordzie. Jesteśmy w debacie oksfordzkiej, więc warto o tym wspomnieć, Thomas Hobbes. I Thomas Hobbes w najwybitniejszej swojej książce, czyli w Lewiatanie, opisuje taką sytuację, w której jest świadkiem śmierci swojego przyjaciela obok siebie, na ulicy. Ktoś go po prostu napada i zabija. To jest dla niego wstrząsające doświadczenie. I on mówi, to jest spowodowane zbytnią równością. Rewolucja jest spowodowana zbytnią równością, to znaczy sytuacją, w której każdy może tyle samo, ponieważ ludzie nie mają żadnej perspektywy, żadnego dystansu do swojej równości. Innymi słowy, oni, jak on trochę złośliwie stwierdza, nie zna takiego człowieka, który byłby niezadowolony ze swojego rozumu. Każdy jest zadowolony tak samo, co by świadczyło o tym, że równość jest po prostu niedobra. Ona prowadzi do pychy i ona prowadzi tak naprawdę do rewolucji. A zatem to nie nierówność jest źródłem nieprzewidywalności, tylko równość. Ta nierówność jest pewnym fundamentem. Tylko na nierówności możemy postawić społeczeństwo, w takim sensie, że możemy postawić społeczeństwo na hierarchii władzy i tym na przykład kto może wymierzać kary. To jest pierwszy argument. Teraz drugi argument dotyczy bardzo silnego sformułowania, które padło w tej debacie, mianowicie sformułowania dotyczącego tego, że nierówności są odpadem albo śmieciem rozwoju gospodarczego. Ja bym chciała powiedzieć, że uważam, że ekonomia się liczy, to oczywiste, ale ekonomia liczy się w kontekście. W kontekście wszystkiego tego, co ekonomię otacza. I teraz zastanówmy się nad tym, gdzie otaczają nas nierówności, ale właśnie nie różnorodność, o której Państwo mówili, tylko nierówności. Czyż nie jest nierówną relacja rodzica i dziecka? Czyż nie jest nierówną relacja szefa i pracownika? I czyż nie jest nierówną relacja osoby nieco bogatszej i nieco biedniejszej?
Cóż by było z nami, jakimi bylibyśmy istotami, gdybyśmy nie mieli tych równości? Czyż nie jest tak, że nie mielibyśmy wtedy możliwości okazywać jednych z najważniejszych ludzkich emocji drugim, czyli empatii, współczucia, solidarności? A więc pytanie nie dotyczy tego, jak zlikwidować wszystkie nierówności, ponieważ tak naprawdę powinniśmy się zastanawiać, ile nierówności jest jeszcze sprawiedliwie, ile wpływa dobrze na nasze społeczeństwo, a nie źle. No i oczywiście, jak powiększać lepsze emocje, a zmniejszać te gorsze. No i trzeci argument wreszcie dotyczył tego, co Państwo powiedzieli na temat tego, że jest różnorodność, ona napędza rozwój, tworzy dobre zespoły, dobre społeczeństwa i jest nierówność, która działa odwrotnie. Chciałabym Państwu przypomnieć początki lat 90. w Polsce, kiedy Polacy patrzyli na Zachód, uważając, że Zachód jest lepszym światem, takim, który należy gonić. Przez 25 lat mieliśmy w Polsce konsensus dotyczący tego, jakim krajem Polska ma być, lepszym, bardziej zachodnim, bardziej dostatnim. W momencie, kiedy 25 lat później ten pęd, ta chęć, ona się rozpadła na kawałki, zaczęliśmy być reaktywni wobec Zachodu, zaczęły się tak naprawdę nasze największe problemy polityczne i społeczne, które obserwujemy przez ostatnie 5 lat w Polsce. Dzisiaj możemy mówić, że są inne nierówności. Polska dołączyła już właściwie do krajów Zachodu, natomiast z całą pewnością nie jest na przykład tak ekologiczna w swoim zachowaniu. Tutaj właśnie można dostrzegać nierówności, które mogą ostatecznie doprowadzić nas w lepsze miejsce, jeżeli sobie je uświadomimy i będziemy próbowali z nimi walczyć. Warto jest też pamiętać o tym, że jest pytanie, Państwo trochę tak mówili, jakby to nierówności miały być zupełnie zlikwidowane, ale przecież tak nie jest. Nigdy nie zlikwidujemy do końca nierówności, więc trzeba czerpać z tego, co jest w nich najlepsze.
Dziękujemy wszystkim partnerom tego cyklicznego wydarzenia. Partner strategiczny Bank BNP Paribas. Partnerzy wspierający Ikano Bank, ING, Orange oraz Santander. Partnerzy konferencji Fundacja Rozwoju Rynku Finansowego oraz Signal Iduna. Patroni medialni Ekonomia Społeczna.pl, Kampanie Społeczne.pl, Liberté, Odpowiedzialny Biznes.pl oraz Proto Public Relations. Inicjatywy i organizacje partnerskie: Fundacja na Rzecz Standardów Doradztwa Finansowego, Feel the Planet, Feel the People, FIZE, Fundacja imienia Lesława Pagi, Igrzyska Wolności, Liderzy Pro Bono, Open Eyes Economy Summit, Sieć Przedsiębiorczych Kobiet, Think Tank oraz Związek Przedsiębiorstw Finansowych w Polsce.
Proszę.